Witajcie, tu Osti z Kości.
I Mamik.
Dziś zaprezentujemy Wam grę Freshwater Fly, która za jakiś czas będzie u nas wydana dzięki wydawnictwu Rebel pod tytułem Wielki Połów. Jest to taki bardzo przyjemny eurasek. Będziemy tu sobie zarządzali kośćmi, będziemy łowić rybki nad rzeczką. Bardzo ładnie wydana gra. Idealnie wpasuje się na półkę obok na przykład na skrzydłach, czy innych takich fajnych, ładnych gierek o tematyce zwierzątkowej. Więc co mamy na stole? Już wszystko rozłożone, żebyśmy Was tam nie zanudzali. Mamy przede wszystkim naszą główną planszę z rzeką. W rzece oczywiście e, ryby. E, są trzy siły ryb. Najsłabsze zielone, średnie czarne i te żółte czy złote takie najsilniejsze. Jak złowimy rybę, odwracamy na drugą stronę i tam będziemy mieli już informację, ile, e, ile dana karta jest, ile dana ryba jest warta punktów, a także jaką ma siłę. To będzie nam potrzebne zaś, jak będziemy ją na kołowrotku ciągnąć i wyciągać z wody. E, oprócz tego mamy też kamienie. Jeśli wyłowimy którąś z sąsiadujących ryb z kamieniem, bierzemy tą kartę. Tam będą jakieś dodatkowe zdolności albo punkty na koniec gry. Mamy też tutaj nasz nurt rzeki i zanęty. Jeśli chcemy złapać daną rybę, to musimy mieć odpowiedniego koloru muchę. Musi być tam taka właśnie zanęta i wtedy będziemy mogli sobie zapolować. E, oprócz tego mamy jeszcze takie tu specjalne kafle, które będą nam dawały jakieś bonusy, które możemy zdobyć dzięki kołowrotkowi. Bo jak już złapiemy rybę, to trafi tu zanęta, będziemy kręcić kołowrotkiem, żeby ją ściągnąć. No i przy okazji będziemy mogli zdobywać różne bonusy, ale to już na bieżąco będziemy mówić, jak nam się trafią. Oprócz tego każdy ma swoje takie zestaw rzeczy, za które będzie punktował. Na różnych planszetkach są różne zestawy. Tu mamy zestaw standardowy dla wszystkich, czyli tam zasety. Kto pierwszy będzie miał siedem ryb, no to będą nasze właśnie punkty na koniec. Mamy też znacznik finezji. Zawsze jak chcemy go aktywować, przesuwamy o jedno w lewo. No i jeśli jesteśmy w żółtym polu, to możemy zrobić plus minus jeden na wyniku kostki, przesunąć lewo, prawo zanętę albo dołożyć sobie jedną kartę połowu. Jeśli jesteśmy tutaj, to będziemy mogli obrócić muchę na drugą stronę albo zmienić na nową, a jeśli tutaj, będziemy mogli założyć taki hamulec i wtedy ryba już nie ma jakby swojej siły, możemy ją spokojnie ciągnąć. Zaczynamy z finezją na jedynce. Na początku też dobieram sobie jedną muchę.
I pierwsze co to rzucamy kośćmi, które określą nam, co możemy robić. W przypadku dwóch, trzech osób, jak tu gramy, mamy kości siedem. Będziemy zbierać wyniki. Gdy runda się skończy, wszystkie kości będą wykorzystane, sumujemy ich wartości. Osoba, która ma najniższą wartość, będzie pierwszym graczem. I teraz co ja mogę zrobić w grze? W grze mogę zrobić trzy akcje. Mogę za kość zacząć łowić w którejś kolumnie. Mogę też za kość przekręcać kołowrotkiem, jeśli mam rybę już na haczyku. Mogę też kość po prostu odłożyć na bok, żeby, tak jak tu mam na planszetce, dodać sobie dwa finezji. No dobrze, no to sobie zacznę. Mam pomarańczową muchę. I co? I pójdziemy sobie łowić rybkę, może taka, która da mi tu punkciki.
Punkciki.
Brownik. Jest brownik, jest brownik. To idę od razu. A, idę, nie idę.
Nie idziesz.
Nie idę, bo jest dwójka. Ale co mogę zrobić? Biorę dwójkę, zarzucam tutaj. Nie ma mojej zanęty, więc haczyk sobie dryfuje. Tak samo jeśli by była i bym nie złapał ryby, to po prostu haczyk sobie dryfuje. Dzięki temu będę losował, co zobaczycie, dwie karty, a nie jedną z połowu. I w tym momencie zarzuciłem sobie tutaj. Haczyk zawsze dryfuje na sąsiednie, czyli nie mogę stąd przeskoczyć z tej ryby, ani z tej ryby na przykład na tą. A ja sobie właśnie przejdę na Browna. No i teraz Mamik tasuje cztery karty. Trzy są z zerwanym haczykiem, czy właściwie pustym. Jedna jest z wyciągniętą rybką.
Często się za dwa.
No i niestety nie udało mi się złowić, więc haczyk sobie oddryftował, zmarnowałem swoją akcję. I w tym momencie ruch wykonuje Mamikr.
Ja sobie pojadę tak, to ja bym sobie wziął piąteczkę.
A przepraszam, ja dwie karty przecież miałem brać, nie? A, bo widzisz, bo ja już dryftowałem. O kurczę, ty, no to dawaj, dawaj, bo to jest jeszcze szansa na tego Browna. Przyduszę go z powrotem tym wspaniałym znacznikiem klocka.
Trzymaj go, trzymaj go. No.
A i po co żeś to zrobił? Tam przedłużasz tylko prezentację gry.
Dobra, to ja bym sobie wziął trójeczkę.
Dobra.
Tak, trójeczkę. Tak, trójeczkę sobie wezmę. Rzucę na, na tą.
Mhm. No, panie, ale od razu ci spływa.
Będzie, tak, będzie. Spływa, no.
Czyli co?
To spłynie. Mhm.
Graylinga i od razu dwie.
Trzy bym sobie wziął.
O, finezję marnuję, żeby na pewno go wyjąć.
To jest dobra ryba.
Dobra ryba. Raz.
Raz.
No nie ma.
Dwa.
No nie ma.
Trzy.
<laughs> No wyciągnąć trzy, wiesz co? Ty ja z ciebie wędkarz ty. No dobrze, oliwa sprawiedliwa, prawda?
No nie. No idź.
Dobrze. To wiesz co? To ja wezmę znowuż dwójeczkę. I czy Doli?
I...
Doli też mi pasuje. Ale nie. Zarzucę sobie tu, ale ja za jeden finezji przerzucę sobie tutaj zanętę.
A.
Daj, czuję teraz, że teraz musi mi się udać. Nie przekładaj tej karty. Co tam już, już nie rób? No. Patrz to. Hu! No niestety. Haczyk sobie płynie.
Próbujesz dalej?
No pewnie. Kurczę, na tego Browna, co tego bardzo chciałem, czy na Graylinga, bo wtedy dostanę kartę z kamienia.
Grayling jest łatwiejszy.
Grayling będzie łatwiejszy. Na Graylinga. Teraz tamta karta zostaje odkryta, a ja losuję dwie. I pyk. Jest! No co się śmiejesz? Myślałem, że kurczę.
<laughs> Myślałem, że zmienisz się.
Patrzcie, jest Grayling. Aż za jeden punkt, aż siły zero. Kładę go nad planszetkę. Nie wiem, czy to widać przez to do kości. Nad planszetkę, tu w zielone pole. I teraz kolejne ruchy to już będę kręcił kołowrotkiem. No i oczywiście biorę zanętę.
Guzi, guziczek.
Tu będzie służył do tego, a później będę go odstawiał na bok, bo za to też za odpowiedni secik będę dostawał e, kolekcję, będę dostawał punkty.
I kamyczek, nie?
Aha, i kamyczek biorę. A w kamyczku o, za dwa finezji mogę sobie zmienić wynik na kosteczce.
Coś na coś. Dobra, to ja bym musiał tam dalej podryfować.
Dryfuj.
Więc piąteczki weźmiemy. I bierzemy tego sobie. Dobra, ty ty sobie.
Tak jest. Tasu, tasu, tasu.
Tasu, tasu.
Tu sobie poukładam. Wyciągnę tak, żebyś jej nie miał.
Ułóż dobrze. Pusto.
Pusto.
Spływam tu.
Grayling. A nie będę zmieniał. No masz, masz, no.
Cyk, tu ją podłączamy czar czarną.
Tak, tu uzupełniamy od razu rybkę.
I ja bym sobie wziął kamyka.
A ty bierzesz sobie kamyk.
Kamyka takiego, czyli mogę przesuwać.
Tak, za jeden finezji możesz do dwóch w lewo lub w prawo zanętę przesunąć.
I biorę białego, podłączam. Cyk.
I białego. No dobrze. No to co? To, to ja teraz bym chciał jak najszybciej zrobić kółko, bo jak zrobię pełne koło, to jak widzicie ryba przesuwa się na znaczniku w lewo, a z zielonego od razu skoczy mi do mojego wiaderka na ryby.
Tak.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No i tak wezmę po prostu piątkę i zrobimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pyk, kolekcja, rybka złowiona. Zakrywam punkt, żeby nikt nie policzył. Twój ruch.
Dobra, no to też sobie zrobię tak. Biorę trójeczkę.
Mhm.
Rybka ma siłę dwa, czyli tylko jeden ruch.
O jeden, tak.
I hamulec jej podłączam, nie?
Tak, i kładziesz hamulec na rybę i w tym momencie ryba już nie ma siły.
Nie ma siły.
No dobrze, no to mi zostaje trójka, co będzie ostatnim ruchem. A ja za trójkę już bym sobie coś mógł złowić, nie? Dobrze, to jedziemy sobie. Tutaj oczywiście nie mam odpowiedniej zanęty, więc haczyk sobie płynie, płynie, płynie z nurtem rzeki i zatrzymuje się na bruku. A tu już losuję dwie karty. Dalej, dalej.
Częstuj się.
Aha. A, cwaniaku się, że po kolei będę brał. Nie ma. Dobrze. Bruk trafił. Bruk czarny, siły dwa, cztery punkty. No i oczywiście biorę sobie kartę z kamienia. Na koniec gry będę mógł przekręcić sobie jeszcze kołowrotek o trzy, a inni gracze o dwa. No dobrze. No i co? Zakończyła się nam pierwsza runda.
Dokładnie.
Sprawdzamy, sumujemy wyniki na kostkach. No ja mam tu osiem, dziesięć, dwanaście.
Ja mam jedenaście.
Czyli będziesz pierwszym graczem. Kości wracają. Tu nam się rzeczka przesuwa. Nie wiem, czy przez te żetony widać, że to się tworzy jeden taki cały ładny pejzaż. Panorama z tego obrazka. I teraz te tutaj odpadają na razie na bok. Jak nam się skończy w worku do losowania, to wtedy wrzucimy je z powrotem. Zawsze patrzymy, ile mamy ich wyłożyć. Tu wszystkie akurat na dwóch, trzech graczy mają po cztery, ale niektóre, jak gramy w czterech graczy, mają na przykład pięć. Jest też w ogóle w grze tryb solo, to taki fajny przygodowy, gdzie się rozwijamy, odblokowujemy po kolei różne dodatkowe rzeczy, bardzo, bardzo przyjemnie pomyślany. E, no dobra, to zaczynasz.
To kulne.
Dokładnie. Zapłacę sobie jedną finezję, żeby wziąć dwie.
O, to poczekaj.
<laughs> Co mi przekładasz?
<laughs>
Aha! No kurczę, znowu, za każdym razem jak płacę, to bez sensu.
No bo płacisz, no.
No. Dobra, czyli bierzemy koho, ma siłę jeden, ale dla mnie zielone karty mają siłę zero. Więc zaraz sobie pana wyciągniemy.
I znaczniczek niebieski.
I niebieski znacznik.
Dobra, a ja co muszę?
Teraz tak.
No przypominam, że mamy po sześć kart rybek, więc wystarczy, że ktoś z nas złowi jeszcze jedną rybkę i mamy koniec gry.
Biorę sobie piąteczkę. Zapłacę jedną tą, żeby przeskoczyć tu. I bym musiał sobie to ho, ho.
Co? Chcesz na kocho? O nie, nie dam ci. Nie złowisz! Nie będziesz miał więcej kochów. <laughs>
A z dwóch sobie wezmę.
No i...
Dobrze, bo... I tu mam. Pyk. Czyli to, co chciałem, mam. Ok.
Tak, tak, tą co chciałem.
To był
Dobrze, to teraz ja. Ja muszę...
i niebieski.
Tak, ja niebieski. A ja muszę upolować to, czyli zrobić raz, dwa, trzy, cztery. No czwórka mi starczy. I idealnie. Raz, dwa, trzy, cztery. Zielona ryba jest. Dociągam. Siódma rybka. No, czyli wiadomo już, że to jest ostatnia nasza runda.
Tak, już trzeba to dociągnąć. Hmm. Czyli tak, ja bym, ja bym wziął sobie szóstkę.
Kurczę, czy ja zdążę jeszcze coś złowić? No już nie zdążę, nie?
Ona jeden, czyli za pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Kurczę, coś jeszcze zdążę, małego szybko.
Szybką rybkę. <laughs>
Kurczę, finezji prawie nic, by musiał mieć mega fuksa. By musiał teraz jedynką poświęcić. A, ryzyk fizyk, no a co mam zrobić? Z trójki mogę zrobić czwórkę, już nie ma. No dobra, to ja biorę... Czy z finezji coś jeszcze wymyślę? No nie. Nie, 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 nie. Dobra.
Jeden albo piąty.
Czyli ryzyk. Jedynka. I idę sobie na... Ha, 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 ha. No Brugal i tak nie ma do tego, kurczę. Dobra. No tego Bruka. Daj, jak wyciągnę za pierwszym razem, to ty weźmiesz ruch, ja zrobię pięć i wyciągnę ją jeszcze.
Dawaj twój optymalny plan.
No. <laughs> O, tak jest, mój optymalny plan. Bruk. Mm, zielony jeden. No.
Ja biorę sobie piątkę.
Mhm, mhm, mhm. A no patrz, nie wziąłem niebieskiego. Idealnie.
Yy, on mnie zwalnia o jeden, czyli cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Olewam tą kartę i go dociągam.
Aha.
Mhm.
Tak jest.
Ue, no jeszcze przecież miałem to. To mogłem iść na coś większego.
O! Oj tam. <laughs>
Kurczę, trzeba było iść na tego kocho. No nie, nie dociągnąłbym go.
Nie wyciągnąłeś.
Dobra. No to ja biorę piąteczkę. Żż, pełen obrocik. Oje, jest rybka. No i mamy koniec.
Koniec.
Czyli teraz będziemy podliczać. Aha, no patrzymy, no jeszcze kołowrotek coś da komuś, nic, nic nie da.
Nie, nic.
E, jakieś karty masz punktujące na koniec? Nie.
Nie, nie, nic nie ma.
Czyli tak, będziemy punktować za sety żółto, czarno, zielone. No ja mam taki aż tylko jeden secik.
Ja mam dwa. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
No to masz sześć punktów, które musisz sobie jakoś zapamiętać, albo zabrać coś do pisania, jak tam gdzieś znajdziesz pod ręką. Długopis już mamy, to teraz tylko kartka.
<laughs> Ja organizuję długopis, a ty kartkę sobie
A ja kartkę. Dobrze. Skoro ja ci kartkę wezmę, tam gdzieś powinny być te nasze kościowe notesiki, pewnie pod grami. Tu mam.
Masz?
Jest. Ale długopis już nie kościowy, to nie wiem, czy można zaliczyć. Dobra. Mamy kości. Czyli tak, zasety.
Ja mam trójeczkę.
Yy, dwa masz takie sety, tak?
Yy, tak, sorry.
Tak, czyli masz sześć punkciorów, ja mam taki secik jeden, no to mam trzy punkciory.
Dwa, dwa, dwa. Sześć. Ty
Pierwszy wyciągnąłem, to dostaję dwa punkty, no i teraz kocho, ja mam tylko jednego.
Ty byłeś pierwszy, tak. Ja też mam jednego. Czyli, czyli
No to nikt nie dostaje punkciorów. A tu czego trzeba było wyjąć, nie byłoby. No dobrze. No to dalej jedziemy za nasze te prywatne z planszetek. To masz tak. Za każde dwie, trzy punkty.
yy, dwie różne, nie? Czyli pyk, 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 czyli mam dziewięć.
Mhm. Dziewięć punkciorów.
Dziewięć, tu mam Rainbow i Buka. Nie mam Buka. Z tych mam trzy.
Trzy.
I Doli i ten cztery.
Cztery.
I to już mi starczy. I teraz punkty za ryby, nie?
I punkty za ryby sobie policz. A ja sobie policzę, co tu jeszcze mam. Ja mam tak. Pomarańczowe po jednym. Raz, dwa. Mówię, że nie ma żadnego żółtego.
Nie chciałeś.
Żadnego szarego. Uff, ale bieda. Raz, dwa.
Chyba nie szłeś w to.
No to <laughs> cztery punkty za to.
<laughs>
Plus dwa za każdego Browna. A Brownów mam dwóch. Czyli znowu cztery. Za każdy zestaw, a zabrakło mi Rainbowa, nie mam. I za cztery różne mam piątaka. Za cztery różne, za cztery ten, a mam osiem dychu. No i ryby.
Ja mam dwadzieścia cztery.
Uuu.
dwadzieścia cztery, mam tak cztery, osiem, jedenaście, czternaście, piętnaście, piętnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć.
Mm.
Hmm. I teraz tajne liczenie.
Jak policz tak, żebyś wygrał?
Dobra, no tak zrobię. Wiadomka, nie? piętnaście, osiemnaście, dwadzieścia dwa, czterdzieści sześć punktów u ciebie. pięć, dziewięć, trzynaście, dwadzieścia trzy, czterdzieści osiem u mnie. To mam po punktach. Czyli co? Zdaliśmy test na, na muchę. Możemy spokojnie iść wędkować. Co prawda nie wiem, czy by mi się podobało tak w pełnej jakichś, jakichś spodniach w zimnej rzece stać parę godzin. Zależy dokąd. Do kolan to tak, jak trochę wyżej, no to już pewnie mniej przyjemnie.
Tak, czyli wyżej to już
E, ale sama gra, jak widzicie, miła. Naprawdę bardzo prosta. Trochę kombinowania, no na pewno się jakoś specjalnie nie przesilicie, ale bardzo przyjemnie się gra. No powiedziałbym, że właśnie na takim poziomie
lekkim.
na, na skrzydłach, czy nawet chyba na, na skrzydłach jest więcej chyba nawet kombinowania, nie?
<laughs> Więcej no.
No, no to nawet lżejsze niż na skrzydłach, więc naprawdę, jeśli jeszcze lubicie wędkować albo macie fanów wędkowania gdzieś obok, no to naprawdę fajnie ta gra się sprawi. Super wydana, fajnie, że Rebel postanowił ją e, u nas w Polsce wydać, także nie zostaje nam nic więcej jak czekać na polską wersję. E, Gra oczywiście jest właściwie niezależna językowo, no to jest sama instrukcja, no ale fajnie mieć tak czy siak z polskim tytułem na pudełku.
Niezależnie.
Gierkę oczywiście polecamy. Zapraszamy na nasze wydarzenia, do naszych klubów, gdzie tą i wiele innych gier możecie sobie z nami pograć. A na dzisiaj wszystko. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.
Do zobaczenia.